Oto jak możemy ustawić asystenta Google lub Gemini pod przycisk boczny w Samsungu Galaxy A trzydzieści sześć pięć G, czyli jak możemy korzystać właśnie z asystenta Google zamiast Bixby. Aby to zrobić, będzie nam potrzebna aplikacja, którą musimy pobrać ze sklepu Galaxy, czyli szukamy aplikacji Store. Następnie ją otwieramy. Powinna być zainstalowana już na naszym telefonie. I niestety, ale będziemy musieli także skorzystać z konta Samsung, aby mieć dostęp do tej aplikacji. Następnie naciskamy na lupę w prawym górnym rogu, aby wyszukać aplikację Good Lock. I to jest właśnie ta aplikacja, którą musimy zainstalować na naszym telefonie. Po zainstalowaniu oczywiście otwieramy aplikację. Czekamy chwilę, aż nam się załaduje. Wybieramy Agree and Continue, zgadzamy się na jakieś tam warunki korzystania z usługi. I mamy tutaj listę różnych aplikacji, wtyczek, które możemy zainstalować, które pozwalają nam na dodatkową personalizację telefonu. Na tej liście aplikacji wybieramy Register i klikamy na tę strzałkę po prawej stronie. Musimy poczekać, aż nam się ona pobierze i zainstaluje. Nie powinno to długo zająć. Jeżeli nam się zainstaluje, to przechodzimy na górę i naciskamy na tę aplikację, aby ją otworzyć. Ta aplikacja pozwoli nam przypisać inną czynność niż Bixby do przycisku bocznego. Tutaj naciskamy Continue i zezwalamy na wysyłanie powiadomień. Następnie wybieramy Side Key Press and Hold Action, czyli akcja przypisana pod przycisk boczny, kiedy naciskamy i przytrzymujemy ten przycisk. Włączamy i następnie musimy wybrać Access Your Voice, Your Google Voice Assistant, czyli dostęp do Twojego asystenta głosowego Google. Tutaj możemy teraz od razu nacisnąć i przytrzymać przycisk boczny, aby aktywować właśnie naszego Google Asystenta. I oczywiście, jeżeli korzystamy z Gemini, szybko aktywujemy, to również powinniśmy wtedy nacisnąć i przytrzymać przycisk boczny, aby aktywować właśnie Gemini. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.